Na pokładzie od rana ciągle słychać bosmana, jak bez przerwy cholernie się drze. Choćbyś ręce poranił, bosman zawsze cię zgani i powiada, zrobione jest źle.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa na kolejnym odcinku Opowieści morskich treści. Dzisiaj mamy dzień dziesiątego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i jest to y, taka data, y, która jest dla wielu ważnych wydarzeń y, rocznicą. Ale zanim przejdę do tego, do konkretnego dziesiątego lutego, wspomnę tu o siódmego lutym, a więc siódmego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, sto jeden lat temu, podniesiono banderę na statku Kraków. Był to statek Towarzystwa Żeglugowego Sarmacja, jednego z pierwszych armatorów w odrodzonej w drugiej R P. Założycielem tego towarzystwa i przewodniczącym, czy tam dyrektorem i właścicielem był Bogumił Nowotny. Był to pochodzący z, z zaboru austriackiego marynarz. To był pierwszy dowódca marynarki wojennej. I okazuje się, że oprócz zdolności wojskowych miał również jakieś takie zdolności organizacyjne i handlowe. Towarzystwo, które założył, nazywało się Sarmacja, a więc można powiedzieć, że w tamtych czasach mity o sarmackim pochodzeniu polskiej szlachty były jeszcze żywe. Statek Kraków to był drewniany statek, niestety zginął zmiażdżony w lodach wkrótce po rozpoczęciu eksploatacji. Na szczęście nikomu nic się nie, nie stało. A samo towarzystwo przetrwało około sześciu lat. Inna data w pobliżu tej dzisiejszej, czyli ósmego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Wtedy to na Morzu Północnym zatonął statek Busko-Zdrój. Ja w którymś odcinku opowiadałem o zatonięciu statku Kudowa-Zdrój. To był już drugi statek z tej serii, który zatonął. I oczywiście wywiązała się wielka dyskusja na temat tych zdrojów. No, mówiono, że te statki są źle skonstruowane, że błędy załogi, że błędy w załadunku i tak dalej, i tak dalej. Skończyło się tym, że z całej serii dwunastu takich małych stateczków dwa zatonały. W krótkim czasie polskie linie oceaniczne pozbyły się też reszty, czyli pozostałe dziesięć poszło do innych armatorów. Żaden z tych statków nie został wyzłomowany, statki poszły pływać. Czyli ten pogłoska o tym, że były zła konstrukcja, może w części uzasadniona, ale jednak przy jakimś zachowaniu ostrożności te statki jeszcze długie lata pływały.
Bardziej smutne w tym jest to, że wkrótce potem P L O pozbyło się właściwie prawie wszystkich statków. W tej chwili z liczby prawie dwustu statków, w tej chwili bodajże eksploatuje dwa statki. Jak można było takiego pięknego armatora unicestwić, prawie unicestwić, nie wiem. No to chyba jest materiał na komisję śledczą. Ale wracając jeszcze do Buska Zdrój, rozmawiałem niedawno z kapitanem Moderem i postaramy się nakręcić inny odcinek właśnie o tej katastrofie, o której on jest tam bardziej obeznany i to opowie. Ale wracając do daty dziesiątego lutego. Może taką naj, najwcześniejszą rocznicą, czyli najpóźniejszym wydarzeniem związanym z dziesiątym lutym było y, złożenie inicjatywy powołania Stowarzyszenia Kapitanów Żeglugi Wielkiej. To było w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym. No i tam y, okazało się, że y, inicjatywa została jakoś poparta przez Urząd Wojewódzki w Gdańsku, gdzie tam złożono wszystkie papiery na to. No i powołano to stowarzyszenie już na zebraniu założycielskim dwa dni później. Przewodniczącym pierwszym wybrano kapitana Leszka Góreckiego, który jest oczywiście nadal członkiem stowarzyszenia i jest honorowym przewodniczącym. W międzyczasie oczywiście przewodniczących zmieniło się bardzo wielu. Ja osobiście z tych ojców założycieli, którzy zakładali to stowarzyszenie, do którego zresztą też należę, bardzo wielu z tych założycieli znałem. No, wymienię tu Zdzicha Dulę, Romana Liszko, Jasia Gmytrasiewicza, Stefana Baczewskiego, Hieronima Majka czy Zdzicha Chuchlę, Władka Rymarza oraz kilku jeszcze innych znałem. Większość z nich nadal jest członkami, niektórzy niestety nie żyją. Także, ale pierwsza taka data, o której warto tu wspomnieć, to jest data dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Wtedy to było pierwsze posiedzenie Sejmu Ustawodawczego w Polsce. A rok później, dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, w Pucku odbyły się zaślubiny Polski z morzem. Może jeszcze wrócę do tego chwilę później, ale jeszcze dziesiątego lutego dwudziestego szóstego roku Gdynia uzyskała prawa miejskie, czyli też taka ciekawa rocznica dziesiątego lutego. Oczywiście nie tylko dziesiątego lutego zdarzały się pozytywne wydarzenia, bo na przykład w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziesiątego lutego rozpoczęły się zsyłki Rosjan zsyłki Polaków przez Rosjan na Sybir i do Kazachstanu. A w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym zmieniono konstytucję polską, wpisując do niej przyjaźń po wsze czasy ze Związkiem Radzieckim. Ale wróćmy do tej najważniejszej rocznicy dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Tamże to generał Haller, który przyjechał na wybrzeże, można powiedzieć, odzys-, by odzyskiwać Pomorze, dokonał symbolicznego aktu zaślubin Polski z morzem. Było to wrzucenie do wód pierścienia. W tym miejscu jest oczywiście i pomnik i upamiętniający to wszystko w Pucku. I można powiedzieć, że tak się zaczęła właściwie Polska morska. Właściwie się zaczęła pierwsze statki handlowe, bo wtedy właśnie Kaszubi, którzy tak troszeczkę byli przez Polaków, może, no nie wiem, nie powiem pokrzywdzeni, ale może trochę tak dziwnie traktowani, bo tak trochę ten język inny, niektórzy sympatyzowali z Niemcami, większość z Polakami, tak nie bardzo wiadomo było, jak się z nimi obchodzić, ale Kaszubi pokazali, że oni są naprawdę przywiązani do Polski. W tym właśnie momencie dziesięć szkód rewskich, to były takie małe statki płaskodenne, które pływały właśnie po zatoce, przewożąc towary z samej Rewy i, i w ogóle między innymi mniejszymi portami, głównie do Gdańska, ale przy, w, po Zatoce Gdańskiej przeważnie. No więc te statki podniosły, dziesięć z nich podniosły od razu polską banderę. I tak się właściwie zaczęła Polska, yy, Polska morska. Yy, proszę Państwa, yy, może o polskiej morskiej już mówiłem przy którymś takim yy, wykładzie, więc tylko powiem jeszcze o tych uroczystościach. Rok temu te uroczystości były bardzo zorganizowane bardzo uroczyście. Naprawdę przyjechało bardzo dużo ludzi. Przyjechał pociąg, którym przyjeżdżali, przyjechali różni politycy i muszę powiedzieć, bo byłem tam oczywiście na, na, na tych uroczystościach i widziałem, że tym pociągiem przyjechali politycy różnych opcji politycznych, całkowicie nieraz siebie wykluczających. I podobnie było na samym placu uroczystości z udziałem oczywiście prezydenta. Naprawdę tłumy ludzi, mnóstwo Kaszubów, mnóstwo przyjezdnych. Myśmy przyjechali specjalnie autobusem z Sopotu, który ktoś tam zorganizował, wynajął ten autobus i <laughs> oczywiście ktoś złośliwy mógłby powiedzieć zwoże, zwo, zwożeni autobusami, ale oczywiście to było yy, po, po, po prostu okazja zabrać się tym autobusem. Uroczystość trwała dosyć długo, bo odbywała się w kilku miejscach, między innymi i w Farze, i na rynku, i potem już na samym nabrzeżu właśnie portowym, tam gdzie jest pomnik Hallera. I wszystko byłoby dobrze, gdyby częściowo tej uroczystości nie zakłócili zawodowi zadymiarze, którzy jeżdżą po całej Polsce. To widać potem było w telewizji, to są ciągle twarze, które się powtarzają przy okazjach takich różnych yy, doniosłych uroczystości. No trochę wstyd, że tacy ludzie istnieją, jeszcze że wzbudzają takie zainteresowanie. Niemniej jednak wszyscy, że tak powiem, zwolennicy czy jacyś entuzjaści tego, tego połączenia zaślubin tych Polski z morzem przeżyli tę uroczystość bardzo uroczyście i, i ba-, bardzo godnie i donośle. Uroczystość była wspaniała, mimo złej woli tych zadymiarzy. W tym roku, no niestety, nie ma żadnych uroczystości. Pandemia wykluczyła to wszystko, ale miejmy nadzieję, ja przynajmniej taką mam, że w przyszłym roku znowu będą te uroczystości w formie takiej naprawdę podniosłej. Pojedzie pewnie od nas delegacja kapitanów, także mam nadzieję, że tak będzie i właściwie na dzisiaj tyle, co chciałem opowiedzieć związanego z tą rocznicą. Dziękuję Państwu i życzę szybkiego pozbycia się tej epidemii, czy nawet pandemii. Zabieramy się za szczepienia. Dziękuję.